Bo nas zobaczysz tu.
Poczekaj, no.
Hop.
To macie filmik, jedź.
No. Jedziemy. Odjazd. Miki i tata. Jedziemy. Nakręcimy cały film. Musisz też hamować, Miki. Trzymaj zahamowanie.
Brake!
Brake, hamuj.
Hamuj! Czy robię to dobrze?
Świetnie. No, musisz się nauczyć tak jeździć.
Tak. Brake! Hamuj!
A nie tak słabo. Musimy rozpędzić się. Juuu! Brake!
Brake! Hamuj!
Brake!
Zwolnij! Brake!
Brake!
Zwolnij!
Zwolniłem.
Ja też zwolniłem.
Zakręt. No ty też zwolniłeś. Czym teraz ty hamujesz? Ty się teraz uczysz, dobra?
Dobrze.
No teraz ty, no ciągnij. No.
Brake! Zwolnij!
No, no, a nie za mocno, dobra. Teraz ty, teraz ty kierujesz, no. No. O, chyba ich gonimy. A się widziałem. No, co teraz?
Hamuj! Brake!
Dobra.
Hamuj!
Dobrze, no to ty teraz kierujesz. No, dajesz. Popuść hamulca. A się widzę. No. No, co teraz?
Hamuj! Hamuj!
Dobra, puść.
Teraz ja kieruję.
Tak, teraz ty kierujesz. Tak, teraz kieruje Mikołaj. No.
Hamuj! A!
I puść.
Su! Zwolnij! Do końca zjazdu. Do końca zjazdu.
Troszkę popuść.
Koniec zjazdu. End of sun ham. Break.
Dogoniliście nas!
No! Mówię, że teraz to szybciej jechałam. No.
Czy to trzeba trzymać, jak się idzie pod górę, czy nie?
Yy, nie, trzyma się tego, żeby nie wypaść, ale jako tako nie trzeba tego trzymać.
Aha, dobra. Dobra. Ziu! Trzymaj się.
A na koniec muszę zahamować.
Na końcu sam musisz zahamować.
Uwaga! Ręce trzymaj na drążku hamulcowym. Wyczepiane obydwa samoczynnie.
Trzymaj ręce na drążku hamulcowym.
Ja! Ej, czy zamachowałem?
I tam dziewczynka się zatrzyma.
Ona czeka na tą drugą.
Aha, to mogę.
Zahamowałem?
<laughs> Zahamowałeś.
No bo saneczki uderzą.
Chodź. Nic nie szkodzi.
Au! Au!
Nic nie szkodzi. Ma kraksa, chodź. Jedziemy dalej.
Mogę obejrzeć?
Szybko, szybko. Co?
Proszę.
Co chcesz teraz?
Film.
Filmik?
I popauzować?
Zaraz popauzujemy.